Teraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Będzie to wyciskanie sztangielek na ławce płaskiej. W pierwszej serii zrobimy 12 powtórzeń. Wykonamy tutaj 4 serie, zaczynając od 12 powtórzeń, z progresją, zwiększając obciążenie, schodząc powoli do 10, 8 i w ostatniej końcowej serii wykonamy 6 powtórzeń. Ćwiczenie to bardzo podobne jest do wyciskania sztangi na ławce płaskiej, natomiast dużą zaletą tego ćwiczenia jest większy zakres ruchu poprzez zastosowanie sztangielek. Podczas wykonywania tego ćwiczenia ramiona powinny znajdować się prostopadle względem tułowia. Podobnie jak w przypadku wyciskania sztangi na ławce skośnej, tutaj również nie prostujemy rąk w stawach łokciowych. Obowiązuje tutaj zasada: im większy zakres ruchu, tym pełniejszy rozwój mięśni.